Trzeba było włączyć czas.
Babcia już miesza to od pół godziny, miesza i miesza i miesza. Ja już pół chleba zjadłem. <laughs>
No i co, wymieszać?
I co, jeszcze ci wymieszać?
Patrzcie, dołożę sobie jeszcze będzie.
Patrz.
<laughs>
Ja
Zaczyna się.
I znowu babcia miesza, już tu kurwa 2 godziny siedzimy i babcia miesza i miesza. Patrz.
I zaraz znowu.
Wyzbierała wszystko z tego talerza.
Poczekaj, jeszcze nie skończyłam.
To jest za chwilę pudełko, już nie zje więcej. 2 razy ugryzie, kuźwa.
Ty, a mają tu na wynos?
Patrzcie, patrzcie. Znowu będzie mieszać następne pół godziny. <laughs> Babcia jeszcze drinka musisz dopić.
Weźmie sobie na wynos.
Na wynos? Nie wiem, czy nam pozwolą. Kubek z rurką jak w McDonald's ci dadzą. <laughs>
Nie, no musi być otwarte.
Ja znowu miesza. Ja bym się zdążył 2 razy wyspowiadać i raz o rozgrzeszenie dostać. <laughs> Jakby babcia to zjadła.
To olej.
Jest.
Jak dobrze, jak ja kupowałam z Wiki tatara, był już gotowy. Tylko se przyprawiłam.
O, kurwa, mogliby im powiedzieć, żeby je pomieszali w kuchni. <laughs>
Znowu będzie. No ja muszę do swojego smaku. Umrę takie do dupy.
I znowu będziemy mieszać pół godziny. Restaurację zamkną, a babcia będzie dalej mieszać.
A zacznij, że to jeść.
Niebo jest niesmaczne, jak nie pomiesza.
Cebulę grubo pokroili.
Kelner! <laughs> Jeszcze raz trzeba cebulę pokroić.
I babcia z niebo, babcia znowu będzie mieszać. No to cebulą.
Ale za grubo pokroili. Wiesz, jak my kroimy drobniutko.
A ręka cię już nie boli?
Chcesz, to ja ci pomieszam, babcia. <laughs>
Ja se sama. Ale zamykają,
O, ja se sama. Interesuj się swoim talerzem.
ale zamykają zaraz.
Babcia se sama.
Ale zamykają zaraz.
Cicho.
No nareszcie!
Poczekaj. Nie, jest dobre. Jeszcze... Ja pitole, znowu będzie mieszać.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Ona już pół tej pieprzniczki wywaliła. <laughs>